Cześć moi kochani, z tej strony Monia i witam Was na kanale Kraina Zabawek. A dzisiaj będziemy sobie otwierać wszystkie kule z moimi siostrzyczkami. Cała moja kolekcja. A więc jak jesteście ciekawi, jakie udało mi się zbierać te małe laleczki, to koniecznie oglądajcie ten odcinek do końca. A więc w moich kuleczkach znajdują się same laleczki. Zaraz zobaczymy, czy udało mi się zebrać jakieś rzadkie, czy może nie. A więc jest pierwsza moja laleczka. Jest to Lil Court Champ. Ale przepięknie się prezentuje. Ma takie dwa malutkie kucyki i pomarańczową pieluszkę. Ciekawe, kto tym razem będzie w środku. O, zobaczcie, jakie ona ma śmieszne oczy. Do tego takie białe włosy i różową pieluszkę. Hop. Hop. Teraz pora na moją trzecią kulę. Jest! O, zobaczcie. To jest Lil Cheeky Babe. Ale przepiękne ma włosy, niebiesko-czerwone, naprawdę ładnie się prezentuje. Och, ale prześliczna. Odstawiamy na bok i moja kolejna kula. Jest! Jest i ona, zobaczcie. A to jest Lil Funky. O, ma przepiękną srebrną pieluszkę i takie białe włoski, ale ładnie ona wygląda. Odstawimy ją na bok. No i pora teraz na kolejną kulę. Niech będzie może ta z tyłu. Hop. O, a ta jest naprawdę cudowna. Jest to Lil Sugar Queen. Ma takie przepiękne, brokatowe, fioletowe włosy i do tego brokatową, czerwoną pieluszkę. Prezentuje się naprawdę jak malutka księżniczka. Teraz otwieramy tą kulę. Hop. Jest! Tada! A to jest. A to jest Lil Shop Baby. Ma różowiutkie włoski i różową pieluszkę. I do tego złoty, błyszczący naszyjnik, który wyróżnia się i wszędzie go widać. Hop. Teraz pora na... Która to kula jeszcze? Ta. Hop. Otwieramy. Jest! Hop.
Ale moi kochani, ja nie mam pojęcia, jak ona się nazywa. Jeśli ktoś z Was zna odpowiedź na moje pytanie, to piszcie mi w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawa. Och, ale jest taka prześliczna. I zobaczmy, którą my tu jeszcze kulę mamy. O, ta. Hop, jest! Ło. Ale wygląda ona naprawdę prześlicznie. Ma zieloną pieluszkę i różowe włoski. No i zobaczmy, czy jeszcze jakąś kulę mamy. Czy już wszystko otworzyliśmy. O, jest! No i kto będzie w tej żółtej kuli? Hop. Hop. No i mam kolejną moją laleczkę. Jest ona naprawdę przecudowna. Ma różowe włoski i takie ładne złote majteczki. Odstawię sobie ją na bok. Hop. 2, 4, 6, 8, 10. Jeszcze jednej nam brakuje. O, jest! Jest, ale super! No i moja ostatnia siostrzyczka jest to Lil Riptide. Zobaczcie, jaką ona ma fajną fryzurę. Czyż nie wygląda ładnie? Powiem Wam, że jak dla mnie prezentuje się rewelacyjnie. Więc tak prezentują się moje maluszki. Są naprawdę rewelacyjne. A Wy koniecznie napiszcie mi w komentarzu, jakie siostrzyczki posiadacie i czy znacie odpowiedź na moje pytania.